Pani Magdo, jesteśmy w wyjątkowym miejscu, nowa edycja MasterChefa, nowe emocje. Przecież to już kilkanaście lat. Ja się zastanawiam, skąd w pani taka energia i siła i motywacja do tego, żeby oceniać innych uczestników.
No, mamy nowego jurora, który dla mnie jest moim autorytetem kulinarnym i przyjacielem, Przemka Klimę. Mam obok siebie Michela, który jest dla mnie autorytetem klasyki kulinarnej, której czasami bardzo mi brakuje. Ma duże poczucie humoru, jest na, jedynym dyplomatą wśród nas i człowiekiem no, takiej wysokiej kultury w sumie, dlatego że wydaje mi się, że ja i Przemek dopieprzamy równo.
No tak, ale państwo zawsze robią to z klasą, w sensie ja już widziałam pewne przebitki, więc było widać, że te uwagi są z klasą i są bardzo merytoryczne.
Chodzi mi o to, że my szanujemy naszych przyszłych kucharzy, mam nadzieję przyszłych kucharzy, ale popełniają błędy, które nie da się ukryć, podwyższają nam ciśnienie, bo są po prostu niewyobrażalne, że ludzie, którzy startują do tego, żeby być masterchefem, nie rozumieją pewnych rzeczy, które są podstawowe do tego, żeby móc gotować.
Właśnie dzisiaj mieli się zmierzyć z takim zadaniem, czyli przyrządzeniem smacznej, dobrej ryby i popełnili przy tym no, kilka takich naprawdę poważnych błędów, pani zdaniem. Jakie to były takie najważniejsze błędy?
Wydaje mi się, że wizerunkowe, bo ta ryba nie była apetyczna, to był jeden błąd. Ryba była dobrze usmażona, akurat to, co było najtrudniejsze, było dosyć dobrze zrealizowane. Natomiast wszystkie dodatki, a szczególnie sos i papryka były potraktowane po macoszemu. Natomiast jeśli chodzi o paprykę, no to jest to genialne warzywo, którego kompletnie nie zrozumieli i nie mogę sobie tego darować, bo to jest moje ulubione warzywo do tego, żeby włożyć do pieca albo na ognisko i dobrze upiec.
Ale myśli pani, że jeżeli poprawią te błędy, to w przyszłości będą mogli stworzyć fajne, fajne miejsce, fajną restaurację?
Wydaje mi się, w przyszłości to trzeba mieć wyobraźnię i talent i znajomość i ciekawość rzeczy, nie odrzucanie rzeczy, których się nie rozumie, bo smak gorzki jest smakiem genialnym, dobrze użytym. Na przykład orzechy włoskie, e, cykoria, to są smaki w Polsce może średnio akceptowalne, natomiast jest, są to jedne z lepszych smaków na świecie.
I to jest piękne. Jeszcze chciałbym zapytać trochę o interakcję na planie, bo tutaj widzimy różne charaktery. Jest Michel, jest pani, jest przecież też pan Przemysław. Jak wy się dogadujecie między sobą?
My kochamy wszyscy chyba robić to samo tak bezgranicznie. Naszą pasją jest gotowanie, naszym celem w życiu jest dawanie wam dobrych smaków i fajnej sytuacji, w której jedząc jakieś danie nawet się można zakochać. Więc wydaje mi się, że mamy wspólny mianownik, który nas scala, ale też bardzo dużo różnych spojrzeń, które powodują, że ta komisja nie jest nudna i każdy ma coś innego do powiedzenia.
Panie Przemysławie, jesteśmy w wyjątkowym miejscu. Nowa edycja MasterChefa. Pan w roli jurora debiutuje. Jak się pan z tym czuje?
Na pewno jest to nowe doświadczenie dla mnie, to jest jakby inna kuchnia, ale ten program jest o jedzeniu, o gotowaniu, ja, ja to kocham po prostu, tak więc to jest mój żywioł, ja tu się dobrze odnajduję, znam się z Michelem bardzo doskonale, znam się z Madzią wiele lat, tak więc tworzymy fajne trio, każdy jest inny, każdy coś innego powie, ale tak, tak samo dobrze myślimy, tak więc będzie fajnie na pewno w tej edycji trzynastej.
A czy myśli pan, że na planie dojdzie do jakichś kłótni między jurorami, jakichś takich przepychanek słownych, bo tutaj wiadomo, wszystko chodzi o smak, prawda?
Wiesz co, wydaje mi się, że nie, bo tak powiedziałem, mamy podobny smak, wiemy, jak to wszystko powinno wyglądać fachowo, prawda? Wybieramy masterchefa, osobę, która będzie w tym, w tym, w tym, tej edycji trzynastej będzie tą główną osobą. Ta, ten szef, ta, ten kucharz musi mieć to samo, co my, czyli pasję, musi mieć smak, musi mieć obsesję na punkcie gotowania, wiedzieć, jak to wszystko połączyć, bo szukamy prawdziwych ludzi, po prostu prawdziwych kucharzy.
I też wiele osób się zastanawia, czy pan jako restaurator, który ma, y, którego restauracja krakowska ma dwie gwiazdki Michelin, czy nie będzie miał zbyt wysokich wymagań.
Wysokie wymagania. Wydaje mi się też, że inaczej oceniam uczestników niż kucharze prawdziwi. Musimy mieć też wiedzieć jedno, oni gotują w restauracji, oni nie wychowali się w kuchni z samego końca, są pasjonatami, uczą się też gotowania, tak więc na niektóre rzeczy oko musi być lekko przymknięte, ale ta już finałowa, powiedzmy trójka jak będzie, no to już musi naprawdę być taka mocna trójka, która faktycznie wie, jak gotować i to nie będzie przypadek, jak będzie, jak wygra ta osoba. Więc mamy trochę inne oceny, jeśli chodzi o, o tych ludzi.
A jeżeli chodzi właśnie o uczestników, to czy ma pan jakiś taki typ uczestnika, który według pana no, poradzi sobie świetnie w tym świecie kulinarnym? Czy jakie on musi mieć cechy charakteru?
Mhm. Na pewno musi być zaangażowany w to, co robi, musi mieć super smak, mieć obsesję właśnie, jak powiedziałem, na punkcie gotowania, to, jest jego, to musi być jego cały świat. Nie można się rozwajać, rozstrajać na trzy różne, powiedzmy, zawody. Albo gotujesz i tylko gotujesz, a nie możesz też przy okazji, nie wiem, jeździć figurowo zawodowo na lodzie, jednak to, to nie pójdzie. Tak samo, nie wiem, no podejrzewam, tenisiści nie, nie uprawiają szesnastu sportów, tylko grają tylko w tenisa codziennie, powtarzają ten sam ruch, prawda? Tak samo jak w kuchni. My w kuchni pod, powtarzamy te same ruchy cały czas, uczymy się tego po sto razy, niekiedy robimy błędy. Chodzi, żeby być doskonałym w tym, co się robi, powtarzalnym przede wszystkim, bo kuchnia to też jest powtarzalność. Kiedy gotujemy w restauracji, goście oczekują od nas tych samych smaków każdego dnia. Jak mamy to samo danie. Nie możemy sobie robić zmian, a dzisiaj dam pomidora, a jutro truskawki. Nie. Goście przychodzą do restauracji na danie, które jedli wczoraj, tydzień temu, jak mamy te same to danie dalej w karcie, chcą te same smaki uzyskać, dostać. A naszym zadaniem jest być powtarzalnym, konsekwentnym w tym, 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 co robimy. To jest bardzo trudne, bo jednak no, trzeba mieć mocny hard ducha, żeby to wykonać, bo jednak też praca fizyczna, powiedzmy sobie wprost, bo o tym się też nie mówi, praca po dwanaście czternaście godzin dziennie, siedem dni w tygodniu niekiedy, no wiemy, o czym mówię. To jest taki triatlon.
Tak, jest trudna i weekendy jeszcze.
No weekend, no, no wiesz, dla kucharza weekend to jak każdy dzień w tygodniu, jak poniedziałek, niedziela. Nie ma znaczenia, ty pracujesz, ja pracuję, ale dużo osób nie pracuje w weekendy, prawda? To są różne percepcje, zależy od twojej pracy, ale nie ma znaczenia, czy to jest niedziela, czy to jest poniedziałek. Jak mówię, jak masz fajnych gości, masz super załogę wokół siebie, kucharzy, którzy są tak samo jak ty pasjonatami, wiedzą, co robią, no to to się samo robi po prostu. Tylko wychodzi wtedy fun dining. Fun. Ma być fun po prostu, ma być zabawa z gotowania.
I to jest naprawdę świetne. Na pewno ta zabawa z gotowania jest w pana restauracji. Ja dzisiaj, przygotowując się do wywiadu, sprawdzałem menu i byłem zaskoczony tym, że u pana w restauracji jest na przykład kaszanka albo kapusta. Się zastanawiam, jak zrobić właśnie z tych dwóch dań coś takiego, żeby i to danie było luksusowe, jakościowe, ale też no, zawierało jakieś takie polskie elementy.
Mm, I w jednej restauracji Boti i w bufecie mam dwie, dwa miejsca, mam kaszankę. I mam, śmieję się, że mam kaszankę w wersji fine dining i fun dining. <laughs> Ale to dalej kaszanka, czy też inne rzeczy. Chodzi o produkt, chodzi o podejście do produktu. Ja jestem fanem kuchni polskiej i tak mówię, tutaj już mówimy o tej kaszance, każdy kraj ma kaszankę. Hiszpanii mają murcję, tak? Tą swoją kaszankę, prawda? Mamy kaszankę, my mamy z kaszą, oni mają bez kaszy. Francuzi mają swoją kaszankę, a jeszcze w Ameryce Południowej mają też kaszankę. Każdy ma kraj jakąś kaszankę, tak samo jak pierogi. Także musimy się pochwalić swo- swoją kaszanką, pochwalić się naszym gościom, że mamy z kaszą po prostu. Jak samo mówi, kaszanka. A czemu z kaszą? Bo jak kiedyś w Polsce nie było tak dobrze ciekawe, to robili ludzie z kaszą, ponieważ chcieli mieć brzuchy szybciej wypchane, prawda? To, to jest tani produkt, prawda? No tak. Krew, podroby, no i po prostu kasza, no. Tak to wygląda.
Ale też trzeba się bardzo postarać, żeby no to danie nie było takie proste, prawda? Żeby to nie był taki smak totalnie jak u mamy, tylko żeby było coś w tym luksusowego, no i jednak to danie no, było warte tych dwóch gwiazdek, prawda, Michelin?
Najważniejszy smak jest jak u mamy. Jak, jeśli jest dobry. Ja w naszym, moim menu, jak podajemy właśnie, mam napisane, że to jest powrót do, do dzieciństwa, mojego dzieciństwa. I te smaki gdzieś tam przejawiają się, czy to właśnie agrest, kaszanka, biała porzeczka, e, sandacz, polska cudowna ryba, tak więc zawsze nawiązujemy do tych smaków. Wiadomo, jak to ubierzemy, jaki garnisz, jakie dodatki, to już twoja wola to jest. Ma to wszystko współgrać i ma być, ma być tożsama dla szefa. Musi przejść szefa kuchni, jaką ma osobowość, bo to jest ważne, że ludzie też muszą wiedzieć, gdzie idą do takiego szefa kuchni, co on chce im przekazać. Musi być to pokazane. Pokazane na talerzu po prostu. To jest jego wizytówka, tak jakby, nie? Ten talerz.
A jeżeli chodzi o kapustę, to co zrobić, żeby ta kapusta była dobra i faktycznie była wizytówką restauracji?
Wiesz co, ja w tym momencie mam kapustę w dwóch odsłonach. Jedną młodą kapustę e, podaną z octem e, sosnowym, który, który, który sam robi, sami robimy. E, podajemy też na górę pędy sosnowe, kiedy jest sezon na nie, zaraz wiosną. Są takie małe zielone, może zawsze możemy je zebrać. Mają smak sosnowo-jabłkowy, jak zielone jabłko. Niesamowite. Cudowne smaki, zapominam właśnie o takich rzeczach, trzeba o tym mówić ludziom. I to jest super połączenie z kapustą. Kapusta, sosna, super połączenie. I, i to jest, to, to jest jedno nawiązanie. A drugie, mam kapustę kiszoną, karmelizowaną, ale podaną do dania pierożków z bryndzą i truflami.
Słodkie, umamiczne, tłuste, pierogowe. No, ja już o tym myślę, mi się skóra po prostu <laughs> jeży, bo to jest smaczne po prostu, to jest prawdziwe gotowanie. No.
To jest niesamowite. Już tak na sam koniec. Zbliża się sezon letni, już właściwie mamy ten sezon letni. Na jakie produkty warto zwrócić uwagę? Bo dużo osób mówi o jagodziankach, niektórzy mówią, że warto też robić botwinkę teraz, prawda? Warto ją wykorzystać w kuchni. Na co by pan jeszcze zwrócił uwagę?
Ja będę oryginalny jak co roku <laughs> i powiem białe porzeczki i agrest. Wróćmy do tych produktów, bo są cudowne. Ja pamiętam, jak mieszkałem w domu rodzinnym, mama robiła nam drożdżówkę z agrestem i z kruszonkiem. No fenomenalna po prostu. Agrest kwasowy, ciasto pachnące, ciepłe, słodkie, no obłęd po prostu. E, biała porzeczka, tak samo kompot cudowny, albo przeciery na zimę. Ma, e, porzeczka ma dużo pektyny, czyli te, no to było cudowne po prostu. Kiedy bierzesz sobie, nie wiem, w listopadzie taką konfiturę do herbaty, wkładasz, koniec, koniec świata.
Bajka. No to zachęcamy do zakupu agrestu.
No jak najbardziej. Polski produkt zapomniany, dużo krajów nie posiada taki produkt, mają, mają inne rzeczy, mamy swoje, używajmy tego i wspieramy rolników, którzy to produkują, bo jednak widzę, że coraz mniej się pojawia tego, używamy, nie wiem, marakui, prawda, mango. To oczywiście gramy, mamy sałatkę z granata w restauracji.
Granat, liczi.
Ja, to oczywiście to jest fajne, tak? Ale zastąpmy gran-, zamiast granata białą porzeczką, prawda? Podobne, powiedzmy, ta kwasowość, prawda? Słodycz, ale nasze polskie pokaże, że mamy te produkty, te, te niesamowite rzeczy.
Panie Michel, jesteśmy na planie nowego sezonu MasterChefa. Już tyle lat, kilkanaście lat prawie. Ja się tak zastanawiam, jakie panu towarzyszą emocje, kiedy kolejny raz pan przychodzi do tego programu i ocenia te dania uczestników.
Zawsze są emocje, bo, bo każda edycja jest inna. E, nie mówię tylko o uczestników, wiadomo, ale konkurencji, e, e, atmosfera, której mamy na planie, jurorzy, które się zmieniają, bo dzisiaj mamy, e, mamy zmianę, każdy wie, że, tam, że Przemek jest z nami, e, a nowe studio, bo też to studio się zmienia. Kiedyś mieliśmy studio w Łęgu, który został często ten, ten sam, bez zmiany. A tu zawsze są nowości, dlatego że nowa energia, pozytywna, nowy power. Co roku. Jesteśmy young w końcu.
No tak, young and wild, prawda? I to widać też po państwa komentarzach, że czasami są takie tutaj surowe opinie, że sobie myślę, wow, to trzeba też mieć grubą skórę, prawda, żeby to wytrzymać.
Nie, ale to powiem prawda, nasza rola oczywiście jest e, e, krytykować czasami, bo trzeba, bo po to jesteśmy, ale też wspierać ich. Nie wolno być też, być też za surowy, bo to nic nie da, tylko dołuje człowieka. Ja myślę, że wytykać te błędy, wytłumaczyć, co poszło nie tak, ale też trochę motywować dalej, bo, bo zawsze jest coś fajnie. Nie ma dania, który na sto procent jest B. Ja tego nie wierzę. Zawsze jest coś pozytywnego, który można znaleźć, a to czasami chłopaki, dziewczyny buduje też, dlatego że ważne. Ale trzeba być czasami surowe. Co zrobić? No.
Dokładnie. A czy jest jakieś danie, które jest największym wyzwaniem dla kucharzy w tym programie?
Zawsze jest tak samo i to nie od, od dzisiaj, ale każdej edycji, kiedy mają robić coś słodkiego. Jest, jest trudności.
Bo w kuchni, w gotowaniu czasami można trochę po swojemu robić, prawda? Zmienimy, dodajemy to więcej, mniej, a cukiernia już, desery już nie. To jest receptura, technika, procedura, której trzeba szanować, a jeżeli nie znamy ją, to nigdy nie wyjdzie. I dlatego, że to jest, to często jest trudność dla naszych kucharzy, amatorzy.
A pan lubi słodkości? Pichcić?
Jeść czy robić?
Jeść i robić.
Jeść bardzo. Robić trochę, ale bez szaleństwa. <laughs> Jeśli ktoś może robić za mną, to dobrze.
No tak, dokładnie, bo jak już wspomnieliśmy, jest to na pewno trudna sztuka i żeby też chyba znaleźć taki, prawda, środek, jeżeli chodzi o smak, tak wyważyć, prawda?
I, ale przede wszystkim, że cukiernik czy kucharz to są dwie różne zawody. To nie ma, nawet naj, najlepsi szefowie kuchni na świecie mają swoje cukiernika, mają swój e, deserant, który robi te desery. Sam szef kuchni mogę wymyślić z nim, ale do wykonania jest zawsze cukiernika albo deserant, ale osoba specjalizowana w tym. To jest normalne.
Dokładnie. Jest sezon letni, teraz dużo się mówi o owocach świeżych i warzywach. Jak pan uważa, jakie są takie najważniejsze owoce, które teraz warto wykorzystać i robić z nich właśnie, czy jakieś desery, czy nawet jakieś fajne potrawy?
No na pewno jest pora na owoce leśne, można czerwone, jak my, obojętnie jak nazywamy, truskawki teraz się kończą, ale może wrócą, na pewno. Ale myślę, że czy porzeczki, czy maliny, które już zaczynają, czy poziomki, czy to są nawet, a dodatkowo to są nasze owoce. Oni są z Polski, oni są smaczne, oni są słodki. Ja myślę, że w każdej pora roku trzeba szanować tę sezonowość w gotowaniu, w kuchni, czy odnośnie desera, czy odnośnie gotowania. Używajmy, co jest dostępne teraz. Nie co musieliśmy importować pięć tysięcy kilometrów stąd, dlatego że to, to nie ma sens, to bzdura. Nie jemy pomidor w styczniu. Teraz jemy. O. Każdy rodzaj pomidorek, które są znakomite w Polsce.
Dokładnie.
No.
A są jakieś takie szczególne pomidory, na które by pan zwrócił uwagę, żeby właśnie kupować, bo są słodkie, dobre?
No wiadomo te, że to malinowe, które każdy zna, ale jest bardzo słodki, ale też są te, te, te małe pomidory, są te, które są bardziej kwaśne, są te, które się nadają do piklowania, są te, które się nadają do pieczenia albo do sałaty. Jest tyle, są tyle odmiany pomidory, że warto kupić kilka te pomidory, bo całkowicie inaczej reagują na talerze, inaczej smakują i to warto. No.
Dobrze, no to super, to bardzo panu dziękuję. No już teraz wiemy, co trzeba kupować teraz w tym sezonie letnim.
Latem kupujemy, co rośnie w Polsce, zimą, co daje nam ziemi i, i tak dalej. I, I ja myślę, że nawet dla klimatu to jest dobre. Po co transportować pomidory z, ze szklarni hiszpańskiej w styczniu? Nie ma sens. Nie ma sens. Możemy poczekać na te pomidory. Że pamiętasz, kiedy byliśmy młodzi, wszyscy czekaliśmy na ten sezon truskawkowy. I te pier- i czereśnie, i tego. A teraz to prawie cały rok, połowa roku nie ma smak, druga połowa roku ma smak.
A niektórzy też nie kupują, prawda, i kupują na przykład granat, granat kupują jakiś taki owoc zagraniczny, prawda, mango zamiast nasze polskie.
Bez sensu, bez sensu. A te mango, papaje, czy te różne, to nie są nasze. A dodatkowo, jeżeli kupujemy, okej, kupujemy to zimą, w grudniu, bo tam rośnie, kiedy jest lato. No, czy w Azji, czy nad Pacyfikiem, to dlatego, że tak, ale teraz konsument chce wszystko teraz i wszędzie. I to jest, to jest nasz problem.
Mm, Więc musimy wrócić do korzeni, prawda?
Totalny, totalny. Zupa borowikowa w restauracji w, w sierpniu, w sierpniu pobieda, ale w maju tego nie rozumiem.
Mhm.
<laughs> Róbmy ją, kiedy będą te grzyby. No i tyle.